Cześć wszystkim. Dziś mamy na przeglądzie laser poziomujący Ermenrich LV20 Pro. Ten laser poziomujący ma wbudowane 6 linii. W poziomie urządzenie tworzy jedną płaszczyznę z zasięgiem 360 stopni, a w pionie dwóch linie. Kolor lasera jest zielony, dobrze widoczny przy każdym poziomie oświetlenia. Jasność linii można regulować. W trybie ręcznym dostępne są 4 poziomy intensywności. Zmiana poziomu jasności nie tylko pomaga dostosować widoczność linii do warunków zewnętrznych, ale także reguluje czas pracy urządzenia. Przy maksymalnej jasności urządzenie będzie działać przez 6 godzin, a przy minimalnej 35 godzin. Jak możemy zauważyć, jest zapakowany w bardzo ładne pudełko o przyjemnej jakości kartonu. Cóż, otwórzmy w końcu pudełko i zobaczmy, co jest w środku. Tutaj widzimy dużą torbę etui. W środku mamy sam laser poziomujący. W zestawie mamy dodatkowo kabel USB Type-C, L-kształtny uchwyt na magnesy, wykonany z wysokiej jakości materiałów, idealny do różnych zastosowań w domu, biurze, a także w warsztacie. Produkt zawiera nie tylko międzynarodową gwarancję, która zapewnia ochronę i wsparcie na całym świecie, ale także szczegółową instrukcję obsługi. Instrukcja ta, choć krótka, jest niezwykle pomocna, ponieważ zawiera wszystkie niezbędne informacje. Pełną wersję instrukcji możesz pobrać pod linkiem lub zeskanować kod QR. Chcę zauważyć, że ten laser poziomujący ma 5-letnią gwarancję na wady fabryczne, co jest bardzo miłe. Ten laser poziomujący ma 3 tryby. Pierwszy tryb to tryb automatycznego poziomowania. Odblokowujemy urządzenie. Wszystkie laserowe promienie się zaświecą. Wskaźnik zasilania stanie się zielony. Jeśli wskaźnik zasilania jest czerwony, a laserowe promienie często migają, umieść urządzenie na bardziej równej powierzchni. Dwiema laserowymi wiązkami można sterować za pomocą tych przycisków. Drugi tryb to tryb blokady. Zablokujemy urządzenie. Następnie naciskamy przycisk włączania i przytrzymujemy go przez 3 sekundy, aby wejść w ten tryb. Wszystkie laserowe promienie będą migać, a wskaźnik zasilania stanie się czerwony. W trybie zablokowanym urządzenie można przechylać pod odpowiednim kątem. W ten sposób można projektować nachylone linie, przy czym automatyczne poziomowanie będzie wyłączone.
Trzeci tryb to tryb pulsacji. Odblokowujemy urządzenie. Następnie naciskamy przycisk włączania i przytrzymujemy go przez 3 sekundy, aby wejść w tryb pulsacji. Kiedy urządzenie zacznie piszczeć, oznacza to, że weszliśmy w tryb pulsacji. Aby z niego wyjść, należy ponownie przytrzymać przycisk, a następnie zablokować urządzenie. Zasięg pracy poziomicy wynosi 30 metrów, co jest optymalne zarówno dla zadań domowych, jak i profesjonalnych. Urządzenie jest chronione przed rozpryskiem wody i wnikaniem cząstek kurzu, dlatego będzie działać bez zakłóceń nawet w centrum dużej budowy. Poziomica jest również wstrząsoodporna, więc nie boi się przypadkowych upadków. Chcę dodać, że urządzenie jest lekkie i dobrze leży w ręce. Obudowa jest solidna, co budzi poczucie niezawodności. Urządzenie wygląda ładnie i drogo. A to wszystko z mojej strony. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.